Witam serdecznie. Chciałabym przedstawić Wam mój nowy cykl dziennikarsko-śledczy, bo chcę zająć się śmieciami, nielegalnymi śmieciami, które Niemcy przywiozły do Polski i które tu zalegają. Moim zdaniem ważna sprawa, takie śmieci zostały tu pozostawione aż w siedmiu lokalizacjach. Dla Was odwiedzę każdą pojedynczą i będę śledzić sprawy na miejscu. Sprawa dostała się przed T S U E i jeszcze za byłego rządu wisi w powietrzu to oskarżenie, że Niemcy tu pozostawili swoje śmieci i nie chcą ich odebrać, ponieważ sprawa nie jest nowa. Już parokrotnie sprawy miały się tak, że Niemcy deklarowali, że odbiorą, a jednak do tego nie doszło. Ostatnim razem mieli piękną wymówkę, bo uważali, że z powodu kowida nie może dojść do tego odbioru. Ale historia zatacza koło i w marcu tego roku nasze polskie ministerstwo ogłasza po raz kolejny, że strony doszły do kompromisu, ale to jest ważne, skarga przed Trybunałem Sprawiedliwości jest nadal aktywna, ona nie została zlikwidowana, więc pewien bacik na niemiecką stronę nadal jest aktywny, bo mamy tu problem. Pani minister Paulina Hennig-Kloska ogłosiła, że strona niemiecka przekazała jej harmonogram. Tak, Niemcy potwierdzają, że taki harmonogram przekazali, ale strona niemiecka nigdy nie podaje dat. Natomiast strona polska już podała te daty. Do piętnastego kwietnia zbieranie ofert na przetarg. Do trzydziestego pierwszego kwietnia rozstrzygnięcie przetargu na taki transport i do trzydziestego pierwszego października całkowity odbiór tych nielegalnych śmieci. I teraz spójrzmy na ilość tych śmieci. Polskie ministerstwo, ale także strona niemiecka mówi, że ogólnie w Polsce składowanych jest trzydzieści pięć tysięcy ton takich śmieci. Odbiór ma się zacząć w Tuplicach, w tej wiosce, w którą od-, odwiedziłam w zeszłym tygodniu. W Tuplicach, jak uważa strona niemiecka i teraz od niedawna także strona polska, podobno leży dwadzieścia tysięcy ton odpadów. To się nie zgadza. Byłam tam na miejscu, spytałam się zastępcy wójta, ile odpadów jest tam składowanych, nielegalnych odpadów z huty cynkowej z Chemnitz. Muszę powiedzieć, że był to potworny obraz tam na miejscu. I oni mi powiedzieli, że jest to czterdzieści tysięcy ton. Jak to wygląda na miejscu? Proszę Państwa, prawie że na terenie wioski leżą olbrzymie hałdy. Dziesiątki takich hałd.
Ubity jest ten materiał koloru szarego, taki zbity żużel, rozłożony na powierzchni mniej więcej trzech do czterech hektarów. To wszystko w ma- malowniczym prawie że otoczeniu, bo Tuplice jako wioseczka otoczone są pięcioma stawami. Mieszkańcy tej wioski opowiadali mi, że w dwóch stawach nie ma już ryb. Będąc tam na tym terenie, ten krajobraz przypomina w ogóle ta księżyc nieomalże, bez krztyny życia. Jak się tam stoi, to unosi się taki szalony pył, mniej więcej tak do metra wysokości. I od razu stając tam, zaczęły mnie szczypać oczy i zaczęło palić mnie gardło. Po dwudziestu minutach nie mogłam na tym terenie już wytrzymać, musiałam ten teren opuścić, no bo po prostu nie można było tam spokojnie oddychać. W całej wiosce i im bliżej do tego składowiska czuje się straszny zapach, taki sztuczny, metaliczny zapach. Wszystko związane z tym składowiskiem zaczęło się w dwa tysiące trzynastym roku i niestety były wójt, pan Rybak, zezwolił faktycznie w dwa tysiące trzynastym na to składowisko. Ale wniosek, w mojej ocenie, a posiadam kopię tego wniosku, był zwykłym kłamstwem. Usunięto słowo cynkowy żużel, czy odpady cynkowe. Słowem pisze tam tylko żużel. Na szczęście we wniosku zawarte są numery materiałowe i tam można oczywiście odczytać, że są to odpady z huty cynkowej. Ale jeśli ktoś tylko pobieżnie czytał ten wniosek, mógł odnieść wrażenie jakiś tam zwykły żużel. Następnie było parę rzeczy wymienionych, że te materiały będą w odpowiedni sposób zabezpieczone, nie będą się mogły dostać do ym, gleby. Następnie pisane było także, że zostaną one w przyszłości przetworzone, co się oczywiście nie stało, bo jest to w tym przypadku praktycznie niemożliwe. Po trzecie powiedziano, że składowanie będzie miało miejsce tylko przez rok. Nieprawda, no bo tam leżą już jedenaście lat. Wnioskowali o to składowisko bracia Cimowicze, dwóch takich braci tam z tego regionu, którzy założyli firmę Eurotor Recycling. Takich firemek jak ta założyli w regionie parę. W międzyczasie ci panowie jakoś rozmyli się w tym terenie i są nieuchwytni. Niestety strona niemiecka, do której się zgłosiłam, rząd federalny powiedział mi, że za odbiór tych śmieci odpowiedzialne są landy. Tak już raz niestety było i już w dwa tysiące dwudziestym roku landy miały odebrać te śmieci i tak się nie stało. Wtedy mówiono, że winny jest COVID, teraz Inspektorat w Saksonii powiedział mi, że prosi mnie o cierpliwość i wyrozumiałość, ponieważ ma takie trudności z rozpisaniem przetargu na taki trudny transport i nie jest w stanie podać ram czasowych, więc właściwie jest tak jak zawsze. I śmieci nadal zalegają i to, co bardzo ważne, to jest pierwszy bardzo ważny wynik mojego śledztwa. Tych śmieci jest już w pierwszej lokalizacji, którą badam, dwa razy więcej niż to, o czym przekonuje nas strona niemiecka, a cytując za stroną niemiecką także strona polska. W Tuplicach nie leży dwadzieścia tysięcy ton, tylko tam na miejscu leży czterdzieści tysięcy ton odpadów strasznych, które już dawno weszły w glebę, które już zatruły wodę i jest to nie tylko odbiór tych śmieci. To nie może tylko na tym polegać. Będzie trzeba cały ten teren, i za to od-, odpowiada strona niemiecka, cały ten teren będzie trzeba renaturalizować. Będzie trzeba także zapłacić odszkodowania tym ludziom, którzy cierpią od jedenastu lat, cierpią zdrowotnie na konsekwencje tych nielegalnych niemieckich śmieci podrzuconych tu w Polsce.